Rosjanie zniszczyli największy samolot świata. Ukraińcy planują odbudowę Ukraina. Zniszczony samolot Mrija zostanie zbudowany na nowo. Największy samolot świata, ukraiński transportowiec An dwieście dwadzieścia pięć Mrija, który został zniszczony przez rosyjskie wojska, zostanie zbudowany na nowo, zadeklarował w poniedziałek Jurij Husiew, dyrektor państwowego koncernu zbrojeniowego Ukroboronprom. Prowadzimy rozmowy z międzynarodowymi partnerami. Chcemy pozyskać odpowiednie środki finansowe i przyciągnąć światowe korporacje, które pomogą w odbudowie samolotu. Maszyna zostanie wyposażona w bardziej nowoczesne rozwiązania technologiczne. Nasi specjaliści zachowali projekt oraz dokumentację naukowo-techniczną, dlatego są zdania, że podczas odbudowy maszyny można będzie wykorzystać między innymi kilka zachowanych silników, wyjaśnił Husiew, cytowany przez agencję Unian. W ocenie dyrektora Ukroboronpromu strata samolotu była dużym ciosem dla Ukrainy. Rosyjscy okupanci zniszczyli nasz najpotężniejszy transportowiec, który ustanowił dwieście czterdzieści światowych rekordów. Mrija powinna nam teraz dostarczać niezbędną pomoc, ale to zadanie wypełniają obecnie inne samoloty Antonowa, poinformował Husiew. Transportowiec An dwieście dwadzieścia pięć Mrija, wyprodukowany w drugiej połowie lat osiemdziesiątych przez zakłady lotnicze Antonowa w Kijowie, był największym i najcięższym samolotem świata. Jego wysokość, sięgająca ponad osiemnaście metrów, niemal odpowiadała wysokości sześciokondygnacyjnego budynku. Maszyna została zniszczona dwudziestego siódmego lutego podczas ataku rosyjskich wojsk na lotnisko w Hostomelu pod Kijowem.